Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie na nowym filmiku na kanale Hanys Oberschlesien. Dziś zapraszam na pasztet, będę robił pasztet z mięsa z rosołu. Jest to wieprzowina, wołowina i drób. Będzie do tego potrzebny pieprz, muskat, majeranek, papryka, sól, magi trochę, jajco, cebula, bułka, grzyby i czosnek. Zapraszam na filmik. Na początku samo mięso moje, eleganckie. Na przepis z rosołu zapraszam was na kanał Hanys Oberschlesien. Zawsze jak chcecie obejrzeć moje inne przepisy, jak wleziecie na mój kanał, do góry macie e, wideo napisane, tam se kliknijcie i wam się wszystkie wideo moje wyświetlą. Tamty jest rosół Hanysa. Ja se teraz wezna i obiera całe te moje mięsa. Najpierw uteczko. Co samo za mięso udko mam. Potem mam żeberko wołowe i żeberko wieprzowe. Tam jak robię rosół do wołek jest indyka, no ale dzisiaj jakoś bez indyka. No i nikaj wiecie, nie ma co z tym mięsem zrobić, albo to potem u, upieka, albo co. Posypia to jakimiś przyprawami, doprawia to zawsze. I se to wezna i upieka, no ale nikę robię z tego pasztet, z tego mięsa i go w sumie nakręca wam. Może wam się przyjdą, może ty spróbujecie. Ja se najpierw wezna i mięso całe obiera moje. Tak, i udko obrane, teraz żeberko se obieram. I samą jeszcze żeberka wołowe. Do tego będę jeszcze dował ty seler, marchew samą. Tak, i Hanys mięso już mam obrane. Teraz będę wciepywał sam moje warzywa, seler. Ups. Marchew. Grzyby leśne mam. Trochę że jeszcze przepiek na patelni leko. Do tego dową bułka zamacono. Czosnek dwa ząbki. Jedna mniejsza cebula. I całe jajco. Teraz se to trochę doprawia. Korzenie pieprzu. Wiadomo, doprawić se musicie do smaku, jak wam tam będzie smakowało, nie? Ale to dopiero potem sobie sprawdzicie, jak to przemelimy. Teraz trochę muskatu. Majeranek. Papryka czerwono.
Ja wam opis zostawiam tak i tak pod filmikiem. Magi z dwa, trzy razy. No i trochę solika z łyżecka na taki tym dowód. Tak, i już wszystko mam w środku, teraz bieraj to sobie no przemelą, wy se to przemelcie w tym, w czym tam chcecie, w maszynce jakiś do mięsa, albo w tym blender. Jo, przemeluję i potem pokażę wam wszystko dalej, co i jak. Tak, i Hanysa pasztet już prawie fertig, przemielany. Se trochę skosztujemy. Mhm. Powiem wam, bardzo pysznie. Tak i tak go nie robię pierwszy raz. Teraz wezmę samą takie naczynie. Wezmę sobie ino olejem wysmaruję, całe te ścianki, dół, wszystko. Tak, już mam wysmarowane. Teraz bieraj se cały ten pasztet sam mój wciepuję. Tak, uciś lekko. Tak, i pasztet Hanysa już fertig. Teraz go bieraj i wciepuję do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na czterdzieści minut. Potem ochłodnie, no i kosztuje. Tak, pasztet mi się piece, w międzyczasie rozwiązuję konkurs na cztery tysiące subskrypcji. Z ostatniego filmu trzeba było napisać Hanys, obejrzyj filmik do końca. Tu są wasze nazwy kanałów na YouTubie. Biera wszystkie, wciepuję tero do środka. I ten. Co jest do wygrania u Hanysa? Perfumy dwa. Jest to Bruno Banani, Christina Aguilera i cztery naklejki od Hanysa z jego logiem, vlogi Hanysa, Hanys Oberschlesien, YouTube'a se możecie nalepić na koło, na auto jak to chce, na skuterka, na mopeta, albo jakie możecie, to se możecie nakleić. No. Loga wszystkie wciepujemy i obejrzymy w to to wygro, nie? <laughs> A co musicie potem zrobić? Musicie mnie obserwować na Instagramie albo na Facebooku i tam posyłacie mi wasz adres. Hanys losuje, losujemy, kręcimy, kręcimy i mamy jedna. Kto to wygrał? Adrian Nowak. Adrian Nowak, wygrałeś nagroda na cztery tysiące subskrypcji u Hanysa. Zapraszam Cię do posłania adresu na Facebooku albo na Instagramie. Perfumy lecą do Ciebie i cztery naklejki. A ja wyciągam pasztet i niech się chłodzi, a potem kosztuje.
Pasztet już fertig, upiecony, trochę se ino sam skosztuję, choć jeszcze ciepławy. Mhm. Mnie bardzo smakuje. Polecam wam z normalnego rosołu ze niedzielę. Idę przerobić filmik, bo już szesnasta. O siedemnastej musi wjechać. Ja wam życzę smacznego wszystkim, którzy brali udział w konkursie. Bardzo wielkie dzięki wam za komentarz, za lajki wam dziękuję. Nowych widzów witam, siemanko, starych to samo. Wszystkich was pozdrowię, życzę wam zdrówka. Trzymajcie się, a my widzimy się w następnym filmiku. Cześć, do następnego.